Witam serdecznie. Dzisiaj coś szybkiego, pożywnego, mega pysznego i sezonowego. Zapraszam na przygotowanie koktajlu truskawkowego.
Do przygotowania naszego zdrowego koktajlu potrzebny nam będzie dwieście gramów truskawek, jeden banan, jedna czwarta awokado, dwie łyżki płatków owsianych, jedna szklanka wody kokosowej oraz po jednej łyżce soku z cytryny oraz miodu.
No to zabieramy się za robotę. Mamy przygotowany blender kielichowy. Najpierw z truskawek pozbywamy się szypułek i do środka. Kolejną do środka. I tak ze wszystkimi. Ekspresowa robota. Dobra, jednego banana wkroimy też do kielicha. Hop. No, awokado przekroiłem na pół. Teraz wybiorę sobie tak jedną czwartą tego miąższu. Wsypię płatki owsiane. U mnie są z amarantusem. Wleję łyżkę soku z cytryny. Dodam łyżkę miodu i wleję szklankę wody kokosowej. No i całość teraz blendujemy przez minutkę, dwie na gładką masę. No, koktajl mamy zblendowany. Teraz sobie go przeleję do szklanki. Gotowe. O, mój koktajl ekspresowy już jest gotowy do tego, żeby się nim delektować. To będę właśnie robił. Kawałek truskaweczki, hop. Mhm. Rewelacja. Mhm. To jest ten smak. No kochani, wyszło pysznie, zdrowo, kolorowo. Jak się podobało, to zapraszam za tydzień.